Chciałabym was poprosić, żebyście zostawili Kajetana i Zośkę w spokoju. Zośka musi zrobić coś bardzo ważnego. I już nigdy nie będzie mogła tego zrobić. I to jest teraz dla niej najważniejsza rzecz w życiu.
Te fajerwerki to na moją cześć.
Pewnie, że na twoją. Mam niespodziankę dla ciebie.
No, widziałam kiedyś taki film, wiesz, japoński też babci powiedzieli, że niespodzianka. Wywieźli ją na taką górę wysoko i siup. Oj, oj. Czekaj już. Aha. No i siup, no, strącili ją z tej góry w przepaść.
No i co?
No taka niespodzianka była, no.
No to ja mam lepszą niespodziankę, no.
Tak, tak, no jestem ciekawa tej twojej niespodzianki.
Pewnie.
<laughs> Dziękuję, kochana. Dziękuję, daj.
Trzeba spokojnie.
A przedstawisz mi tego miłego dżentelmena?
To nie jest dżentelmen. To jest Kajetan.
No co ta moja Zośka jest na ciebie taka cięta? O!